Siemanko widzowie, E, stwierdziłem, że nagram szybki T L D R patch notesów z takich najważniejszych rzeczy dla mnie, e, jak ja to widzę, i przechodzimy. Także patch notesy na Ligę trzy dwadzieścia dwa. E, Z ważniejszych rzeczy Crucible znika, Sanctum zostaje. Co do Sanctum, to będzie w nieco zmienionej formie. Będziemy mieli przedmiot, który jest tradowalny, on zawiera w sobie e, całą podłogę i tak będziemy progresować. E, Reliki, które do tej pory były nietradowalne, teraz można się nimi wymieniać. Po skończonym Sanctum, e, żeby w ogóle mieć zaliczone Sanctum, trzeba zabić ją Lycję w dwóch formach. Wcześniej można było zignorować tą Beyond formę. E, Teraz już tak się nie da. E, Oczywiście jakieś tam są rebalanse i tak dalej. Na razie nic nie powiedzieli odnośnie tego, jak będą wyglądały uniki z Sanctum. Obstawiam, że będzie znerfiony drop, e, jeżeli chodzi o amulet, ale no to tyle z najważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o Sanctum. E, Dodaję gemy. E, Głównie można mieć takie wrażenie, że dodają wo-, wokół obrażeń w czasie, to znaczy damage over time. E, bardziej skierowane pod Bleeda i Ignite'a niż pod Poison. Mm, na pewno Sacrifice jest ciekawym gemem, ale od razu powiem, że nie działa z Cremation. Cremation dostało tak orba, no i już nie działa. Em, co do samego Atlasu, no to mm, na pewno mocno chcieli zmienić zachowanie Vaal Arei. Teraz kolejna próba, można powiedzieć, żeby te areny były e, sensowne. Do tej pory ani razu się to nie udawało, być może teraz się uda. No zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Na pewno będzie trzeba przetestować. E, Z innych rzeczy, co do Atlasu, ja nie chcę wnikać. Generalnie na pewno y, Blight można grać słabym buildem, bo jest nodka, która powoduje, że gramy praktycznie w Tower Defense, to znaczy my zadajemy dużo mniej nasze miniony, ale y, towery i miniony z towerów mają trzy, y, trzysta procent more damage, także y, myślę, że można grać Tower Defense, to samo z Legionem, dochodzi Keystone, który będzie powodował, że Legion się nie odpali, dopóki nie nabijemy schizmy, czyli typowo coś pod robienie nagród. Tak samo z Delirium można mieć Keystone, który powoduje, że e, nie znika nigdy mgła, no ale wiadomo, ma to downsize. Na pewno jest nerf na e, power leveling, e, czyli boostowanie głównie pod S C, ale na H C to też wpłynie. Teraz minimalny level e, w ogóle jakiegokolwiek Domain of Timeless Conflict to osiemdziesiąty, wcześniej nie pamiętam, jaki był na dwóch, ale pewnie nawet sześć osiem, na trzech może było siedem pięć, ale nie, nie chcę ściemniać, tak czy jak zawsze jest osiemdziesiąty. Maksymalny, jaki można, to z tego, co rozumiem, jest osiem cztery, czyli dość gruby nerf i nerf również ogólnie na ilość expa dawanego, a e, jeżeli chodzi o życie i obrażenia, są zwiększone. Torment, ciekawe zmiany, na pewno będzie pain in ass, e, bo Torment będzie miał buffa, że w ogóle pierwszy raz, jak nas zobaczy, to jest dużo bardziej tanky, a jeżeli go nie sklepiemy w jakimś tam czasie, to wręcz może mieć, e, znaczy po piętnastu nie ma żadnej redukcji, ale przez pierwsze piętnaście sekund po tym, jak nas zobaczy, to mm, będzie dosyć tanky, co powoduje, że cała mechanika związana z Tormentem się zmienia. Widać, że tutaj dość mocno w to zaatakowali. Co do Guardiana i Chieftaina, to to są zmiany, które już były wyświetlane, więc może nie ma co ich omawiać, ale ogólnie uważam, że Guardian dla mnie osobiście, chociaż nie jestem jakimś ekspertem Guardiana, na minus te zmiany. Na pewno Aura Stacker dostał po dupie. Może jakiś bonus dla Mana Guardiana. No i ja nie wiem dalej, jak się będzie zachowywał ten Sentinel e, razem z tym drugim. A Chieftain bardzo mocne niektóre notki, ale czy overall jest to mocna klasa? Ciężko powiedzieć, być może ze slamami, plus to, co zrobili pod Ignite dla slamów, to będzie faktycznie mm, best in slot e, wybór, ale no w sumie dopóki tego nie zobaczymy albo jakiś pobów, żeby można było się bardziej pobawić, ciężko powiedzieć, ale na ten moment to bardziej pod yy, piknięcie jakiejś notki z tego Ascendancy, grając, nie wiem, Juggernautem czy kimś. E, Ascendancy jedyne zmiany jakie to następstwo zmian Guardiana i Chieftaina, więc bez szału. Okultyst coś z bugiem, ale z ciekawych rzeczy to, że będzie teraz tak, że co każde cztery sekundy jest połowa, e, jakby pięćdziesiąt procent szansy na to, że ci, co nie są sfrizowani e, nearby, będą sfrizowani na zero przecinek sześć sekundy. Wcześniej to trochę inaczej działało. Mm, W drzewku ogólnie punkty pod, ym, e, pod jakieś tam melee, stuny, melee, jakiś fire damage całkiem nieźle, ale ogólnie over damage, damage over time wcale bez jakiegoś ogromnego szału, e, więc no nie wiem, te, te zmiany drzewka pewnie na plus, jak chce się faktycznie jakiegoś Tectonic Slama zrobić, parę innych rzeczy, ale tak ogólnie nie uważam, że są jakieś duże. Dodali notkę Guardiana, która wcześniej była na Guardianie, teraz do drzewka. Tak samo dodali notkę Chieftaina, którą usunęli do drzewka. E, W gemach, jeżeli chodzi nerf do Temporal Chainsów, ale również Temporal Chainsy, które my dostajemy, też zostały znerfione, więc no jakiś tam plus jest. E, Vaal zawsze e, Przyzywają jednego maga, nawet na pierwszym levelu gema. Wcześniej tego nie było. Whirling Blades, jakiś bonusik, że zyskuje obrażenia z dwóch broni, nie wiem, dla mnie chyba to nie ma znaczenia. Ruthless, fajna zmiana. Wcześniej działał tylko z Bleedem, teraz z każdym ailmentem. Um, dalej Combustion, no to chyba za dużego wpływu nie ma. I tak jak mówiłem, Cremation ma orb, tak, czyli Sacrifice już nie będzie z tym działał. Zmiana do bucików. Maksymalnie nie, nie może przyzwać więcej niż jednego Szkielet Warriora. Co do przedmiotów, w Delwie nie pojawi się już tarcza e, Delve Mod plus trzy Fire, Cold lub Lightning Res. Mm, na pewno duży nerf dla Duration of Ailment. To jest pokłosie tego, że generalnie buffują ailmenty, jeżeli chodzi o Ignite i Bleed. Głównie, tak ja to widzę. Poison jakoś tam nie sądzę, że za bardzo, ale na pewno no jest to duży, duży nerf do czapy, którą graliśmy Veiled e, pod mm, czas trwania ailmentów i ten craft, który crafcimy, też dostał nerfa. Buffik do modu dla flaszkach dla minionów, być może po to, żeby bardziej gdzieś tam sustainować aurę, która została dodana jako nowy gem. No i żeby nawet ubić wybuchy e, totemów, build na wybuchy totemów nawet na standardzie. Wszystko podzielone przez dwadzieścia. Ruthless, trzy czwarte patch notesów, może dwie trzecie. Tak czy siak yy, dodają możliwość posiadania ośmiu punktów, wcześniej było sześć, jeżeli chodzi o Ascendancy, ale wszystkie Ascendancy nody dostają nerfa, ale są to nerfy tylko i wyłącznie w modzie Ruthless, czyli Jack na przykład nie ma już osiem procent a pięć, a y, Fortification maksymalne to jest dziesięć, ale to wszystko jest na Ruthless. Jakieś tam improvement, jeżeli chodzi o Quality of Life, dodanie gemów, kilka gemów całkiem ciekawe. Mm, Na pewno jeden z takich, który już wcześniej steaserowali, czyli że um, obrażenia od ailmentów są zadawane szybciej, ale duration trwa krócej. Jest jakaś opcja stakowania Ignite'a. No, zobaczymy. Overall nie ma jakichś dużych zmian. Jak mieliście jakieś swoje startery z trzy dwadzieścia jeden, to będą działać, chyba że to był Guardian lub Chieftain, ale um, bałem się, że Boneshatter dostanie w dupę, nie dostaje, Juggernaut nie dostaje w dupę, także ja startuję Bonkiem i widzimy się za tydzień. No.